Wtedy Pan powiedział do mnie: choćby Mojżesz i Samuel stanęli przede mną, nie miałbym serca do tego ludu. Wypędź ich sprzed mego oblicza i niech idą precz.
W kółko mówimy o tym, że Bóg zawsze nam wybaczy, o tym, że zawsze możemy wrócić do Niego. Jak zatem rozumieć na przykład ten werset? Jak zobaczymy dalszą część tego rozdziału, to sprawa zaczyna wyglądać jeszcze bardziej przerażająco.
A jeśli zapytają, dokąd pójdziemy, wtedy im powiesz: tak mówi Pan. Kto przeznaczony na śmierć, pójdzie na śmierć. Kto pod miecz, pod miecz. Kto na głód, na głód. A kto na niewolę, w niewolę. I nawiedzę ich czterema rodzajami kar, mówi Pan. Mieczem, aby zabijał, psami, aby rozszarpywały, ptactwem nieba i zwierzętami ziemi, aby pożerały i niszczyły.
Kto nawiedzi Izraelitów karami? Diabeł? Nie, jest tutaj wprost napisane. I nawiedzę, mówi Pan. To Bóg Jezus tego dokona. Co takiego musi się stać, aby Bóg w ten sposób reagował?
I sprawię, że zostaną wysiedleni do wszystkich królestw ziemi z powodu Manassesa, syna Ezechiasza, króla Judy, za to, co uczynił w Jerozolimie. Któż bowiem zlituje się nad tobą, Jerozolimo? Któż się użali nad tobą? Któż zboczy z drogi, aby zapytać, jak ci się powodzi? Ty mnie opuściłaś, mówi Pan. Odwróciłaś się ode mnie. Dlatego wyciągnę na ciebie moją rękę, aby cię wytracić. Zmęczyłem się żałowaniem. Rozwieję ich wiejadłem w bramach tej ziemi. Osierocę i wygubię mój lud, bo nie zawrócili ze swoich dróg.
Przerażający obraz Bożej kary. Widzimy tutaj Boga jakby pozbawionego litości i żalu. Fragmenty takie jak te wydają się kompletnie nie pasować do reszty Pisma. Warto więc, abyśmy prześledzili ten powód ich wygnania. Co takiego narobił Manases? Wprowadził kult innych bogów. Napełnił Judę krwią wyznawców Boga Jahwe. Spalił własnego syna. Więcej o tym mówił kiedyś Michał w materiałach dostępnych po kliknięciu tutaj. Żydzi poszli w jego ślady. Cały naród zaczął naśladować swojego króla. Czy Bóg miłości miał tolerować gwałt i okrucieństwo, które działo się na każdym kroku? Właśnie na tym polega miłość, że nie jest bezczynna i nie toleruje zła. Dlatego jak na przykład są rodzice, którzy na wszystko pozwalają swoim dzieciom, niby z miłości, To pokazują raczej tym samym, że sami nie wiedzą, czym jest ta miłość, bo nie postępują dla dobra nikogo, nawet tych dzieci. Tutaj warto jeszcze się zastanowić, czy rzeczywiście to Bóg sprowadził to nieszczęście na Izraela. Choć on sam tak mówi, tym jednak warto, abyśmy zobaczyli jeden werset z Księgi Hioba, który rzuca na to trochę inne światło.
Wtedy zeszli się do niego wszyscy jego bracia, wszystkie jego siostry i wszyscy dawni znajomi i jedli z nim chleb w jego domu. Ubolewali nad nim i pocieszali go z powodu wszystkich nieszczęść, które Pan sprowadził na niego. Każdy dał mu po jednym srebrniku i każdy po jednym złotym kolczyku.
Mamy tutaj słowa narratora, że to Bóg sprowadził to nieszczęście na Joba. Jednak Mojżesz, który napisał Księgę Joba, dokładnie wiedział, że odpowiedzialnym za to był diabeł. Czytamy o tym przecież w pierwszym i drugim rozdziale Księgi Joba. Dlaczego zatem Mojżesz pisze, że to Bóg sprowadził te nieszczęścia? Dzieje się dla, tak dlatego, że Bóg jest najwyższym suwerenem. On jest tym, który musi się zgodzić albo nie zgodzić na wszystkie rzeczy, jakie się dzieją. Mógł przecież powstrzymać szatana przed zesłaniem cierpienia na Joba. A jednak tego nie zrobił, bo wiedział, że jest to konieczne. To za sprawą jego decyzji diabeł mógł działać. Bóg jest królem królów i panem panów. Jest on wszechmocny i wszechwiedzący. Nic się nie dzieje bez jego wiedzy czy przyzwolenia. W ten sposób on przyjmuje odpowiedzialność nawet za te złe rzeczy, które nas spotykają. Nie oznacza to, że on jest ich autorem, ponieważ autorem grzechu jest diabeł, ale oznacza to tylko tyle, że on zezwolił na daną rzecz. Czy tak było w przypadku Izraela i niewoli babilońskiej, o której czytaliśmy przed chwilą u Jeremiasza? Nie wiemy. Nie mamy w tym wypadku wglądu w to, co się dzieje w zaświatach, tak jak to zostało nam ukazane w Księdze Joba. Mogę jedynie przypuszczać, że dzieje się tutaj podobnie, choć były przecież przypadki, w których to Bóg zsyłał karę bezpośrednio na ludzi. Przypomnijmy choćby potop, czy w Nowym Testamencie Ananiasza i Safirę. Dlatego musisz wiedzieć, że jeśli postanowisz w sobie, że odejdziesz od Boga w stronę grzechu i pozostaniesz w tym stanie w pełni świadomości, trwając i miłując, miłując nieprawość i zło i czynienie krzywdy, to Pan Bóg będzie cię sądził bardzo srogo. Jeśli jednak obecnie może popadłeś w grzech i nie wiesz, co z tym zrobić, jak się z tego wydostać, to rozwiązanie jest bardzo proste. I Pan Bóg podaje je nawet w tym samym rozdziale Księgi Jeremiasza, mówiąc:
Dlatego tak mówi Pan.
Jeśli zawrócisz, wtedy zawrócę cię, abyś stał przede mną. Jeśli odłączysz to, co cenne, od tego, co nikczemne, będziesz jakby moimi ustami. Niech oni zawrócą do ciebie, ale ty nie zawracaj do nich.
Zwróć uwagę, Bóg mówi, ty zawróć i wtedy ja cię zawrócę. No to jak to jest? Kto ma zawrócić? My nawet nie potrafimy w pełni się nawrócić bez Jego pomocy. Dlatego jedyne, co Bóg od nas oczekuje, to decyzji odwrócenia się od grzechu. On zajmie się resztą. Musisz podjąć decyzję, że odwrócisz się od grzechu, a On cię zawróci, tak, abyś stał przed Nim. Wtedy zacznie oddzielać to, co cenne, od tego, co nikczemne. Staniesz się wręcz je, Jego ustami. Przeczytajmy raz jeszcze ten werset.
Dlatego tak mówi Pan. Jeśli zawrócisz, wtedy zawrócę cię, abyś stał przede mną. Jeśli odłączysz to, co cenne, od tego, co nikczemne, będziesz jakby moimi ustami. Niech oni zawrócą do ciebie, ale ty nie zawracaj do nich.
Bóg nie tylko chce oczyścić cię z grzechu, abyś był z Nim. On uczyni cię kimś wielkim. Będziesz Jego ustami. Tak, ty, ja, wielcy grzesznicy, mamy być Jego ustami. Nasz Pan dalej powiada.
A uczynię cię dla tego ludu warownym murem spiżowym. Będą walczyć przeciwko tobie, ale cię nie przemogą, bo ja jestem z tobą, aby cię wybawić i ocalić, mówi Pan.
Więc nasz Bóg nie milczy na zło. I jest to bardzo dobra wiadomość dla tych, którzy tego zła nienawidzą. Odwróćmy się zatem od grzechu. Nawet jeśli ten grzech cię zniewala, to uwierz, że Bóg jest większy od tej słabości i to On, nie ty, wygra z grzechem. My mamy jedynie podjąć decyzję. Podejmij więc dzisiaj tę decyzję pójścia za Nim. Całym swoim sercem. Na dzisiaj to tyle. Subskrybuj i daj łapkę w górę. Pamiętaj o tej decyzji, to jest bardzo istotne. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!